Go.
Is it like a little forest?
Cześć kochani, witam was w kolejnym vlogu. Jesteśmy na spacerku, jest przed dziewiątą, a idziemy do Liama szkoły, bo jest taka wyprzedaż car boot, gdzie można sobie przyjechać, to, to dosłownie sprzedaż taka z samochodu. Tam się jakąś drobną opłatę płaci i można sprzedawać swoje rzeczy, więc idziemy zobaczyć, co tam jest, bo to na jakieś tam cele charytatywne, czy coś tam do szkoły. Nieważne, więc idziemy z panami. W ogóle jest mega ciepło dzisiaj i ma być chyba trzydzieści sześć stopni w przyszłym tygodniu. Nie wiem, jak przeżyję w pracy. Um, ale dzisiaj mam moją ulubioną sukienkę z Laurelli oczywiście, bo jest bardzo wygodna. I sandałki. Hi!
Hi! Would you like some Kinder?
How are you?
We got enough for everyone.
No, thank you.
<laughs>
<laughs> Oczywiście kinderek dla tego pana. W ogóle Adam teraz sprawdził, w poniedziałek ma być trzydzieści osiem stopni, więc w ogóle rewelacja. Nie wiem, jak przeżyję w pracy, ale już kupiłam mrożoną kawę dla mnie i dla koleżanek, żeby się troszkę ochłodzić. Adam, what did you say about Liam?
Yes. What?
That he's very expensive child.
Yeah, a whole one pound twenty. Very expensive.
We spent one pound twenty today. Good shopping. Mamy grę Jumping Frog Game i bańki mydlane.
Bubbles.
And bubbles. Liam już miał kiedyś tą grę, tylko się zepsuła. Więc wybrał sobie tą grę i nic innego nie chciał. Także takie zakupy szalone. Tak pięknie dzisiaj, słonecznie. Pusto, bo jeszcze wcześnie.
Forever
In.
in our hearts.
Mamy jeszcze w sumie drugą ławkę. Patrzcie, jaka piękna. Z żołnierzami i oczywiście czerwone maki. Kochani, dotarłam już do centrum, chłopaki chłodzą się już w jacuzzi, ani Adam, ani Liam nie chcą być teraz w centrum i łazić po sklepach, ale ja chcę. Nie jest tak najgorzej, jest dwadzieścia dwa stopnie, um, ale chciałam zobaczyć kilka sklepów i tak będę mogła, wiecie, na spokojnie połazić, podotykać, wiecie, tak bez najmniejszego powodu. <laughs> um, na kilka rzeczy chciałam popatrzeć, a może po drodze zahaczę McDonalda i kupię im lody, bo jest mega ciepło, ale przez, wiecie, im lody, mam na myśli nam lody. <laughs> I może Happy Meala, bo są misie Paddingtony. Fajne są teraz zabawki właśnie w Happy Mealach. No, więc lecimy na zakupy.
Happy Meal jest z Paddingtonem i w ogóle mają mango u nas teraz, więc fajnie. Ciekawe, czy Liam zje. I lody i sok będą miały teraz nawiew z klimatyzacji. Mam nadzieję, że dojadę. Mamy blisko dom, więc szybko jadę.
Who's inside?
What's with the orange juice?
What's inside?
E.
So happy. <gasps> Wow! And we have melon! Pokażę Wam szybko zakupy. Nie ma ich dużo, naprawdę muszę Wam powiedzieć. Ja rzadko chodzę teraz na takie stacjonarne zakupy do centrum. Już nie pamiętam, kiedy tak byłam w centrum, no jakieś kilka tygodni temu. I to zwykle idziemy do Primarka na przykład, bo potrzebujemy jakieś ciuchy dla Liama. Um, a tak to nie. W Bootsie poszłam, tak naprawdę chciałam zobaczyć na podkład. Myślałam, że może jeszcze jest szafa Honest Beauty, ale nie ma już. I nic mnie nie zainteresowało. Już tak nie używam tego, wiecie, Maybelline, L'Oreal, jakieś takie te takie popularne marki jakoś. Tak chodziłam po tym Bootsie i nie sama nie wiedziałam, co chcę. Był Inglot, myślałam o podkładzie z Inglota, ale tam był tylko dla młodej skóry, więc nie wiem, czy to jest taki typowy dla nastolatków, ale chyba już młodą skórę to ja taką nie mam, więc po prostu wyszłam. Ale muszę wam powiedzieć, bo tak patrzyłam też na kosmetyki, czy coś wysłać do Polski, ale porównując kosmetyki, jakie wy macie i firmy, i ilość tych firm, jakie robi teraz kosmetyki i jakich fajnych składach i tak dalej, to w Anglii nie ma nic. Tak naprawdę Lush jest fajny i na tym by się to skończyło. Soap and Glory myślę, że już poszedł tak trochę w zapomnienie. Już też nie pamiętam, kiedy coś kupowałam z Soap and Glory. Ted Baker jest nawet fajny, ale też rzadko coś z niego kupuję. I ja praktycznie całą moją pielęgnację mam z Polski, z polskich kosmetyków. Teraz są dużo drogerii internetowych. Jeszcze mam tą od, odkryty ostatnio ten sklep, gdzie robię te live'y i można kupić kosmetyki Fluff. Więc naprawdę, naprawdę zazdroszczę wam, jakie wy macie fajny sklep. Tutaj naprawdę nic nie ma. Z ciuchami też większość, jak coś potrzebuję, to szukam online. Myślę, że odkąd zostałam mamą, to ogólnie tak rzadko chodzę na zakupy. Więc trochę tak połaziłam i no i wróciłam do domu, bo nic nie było.
Um, ale pokażę Wam kilka fajnych rzeczy. Kupiłam tą sukienkę, którą mierzyłam. Pokazywałam Wam w przebitkach taką maxi dress. Ja się lubię w takich sukienkach, wiecie, co mi trochę zakryją tego, e, tych moich kilogramów dużo nadprogramowych. W ogóle tą sukienkę absolutnie kocham z Laurelli. Jest tak wygodna, śliczna i super materiał i chodzę w niej non-stop. A ogólnie jest teraz ciepło, więc wiecznie chodzę w sukienkach. Jak odbieram Liama ze szkoły, to sobie, wiecie, zamiast grzać się w dżinsach czy w czymś, to lubię założyć sukienkę. Um, I ta po prostu mnie zawołała, żebym ją kupiła, ponieważ wisiała na wieszaku i po prostu miała te piękne ramionczka. Musiałam, wiecie, że ja kocham, mam masę rzeczy, właśnie sukienek, bluzki mam właśnie z tymi ramionczkami takimi wiązanymi, przepiękny, śliczny taki jaśniutki kolor, bardzo taka, wiecie, cieniutka, przewiewna, więc na upały, mimo że to jest taka, że to jest maxi dress, um, że długa sukienka <laughs> i tutaj rozciągliwa, więc na mój duży biust też jest super. I do tego są w ogóle mega wyprzedaże um, teraz w Anglii, nie wiem, bo ja się nie znam, kiedy są wyprzedaże. I zapłaciłam za nią siedem funtów, więc jak mogłam nie wziąć? Więc chociaż tyle, że sobie kupiłam jedną sukienkę. W centrum, czy coś jeszcze w centrum? W centrum nic, nic nie <laughs> kupiłam. Pojechałam potem z, z centrum, bo chciałam właśnie tego McDonalda, ale tam jest sklep HomeSense, bo wiecie co, w salonie mam taki wazon na stole, gdzie no ja kwiaty świeże bardzo rzadko kupuję, raczej tylko jak dostaję, wiecie, z jakiejś okazji i on tak stoi pusty i tam jest tak trochę pusto i tak sobie wymyśliłam, że chciałabym sztuczne kwiaty, ale takie sztuczne kwiaty, które będą wyglądać troszkę jak prawdziwe, a nie będą takie, wiecie, tak beznadziejnie zrobione. I długo szukałam i kilka tygodni temu znalazłam jedne i niestety teraz nie, wciąż nie mogę znaleźć drugich, bo yy, tam w ogóle jest duży wybór, chyba nie nagrałam wam właśnie, jak te sztuczne kwiaty wyglądają. Ale patrzcie, jakie piękne piwonie kupiłam. No wyglądają prawie jak prawdziwe. Przecudne są. Chyba trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kosztował taki. I wtedy sobie tak dobierałam, co bym chciała, bo tak, yy, tak żeby trochę pełno tam było, ale nie za dużo. I nie wiem, jak się nazywają te kwiatki, wy na pewno wiecie. Nie wiem. <laughs> Co mają takie duże, kwie-, takie duże jakby kwiaty z takich malutkich kwiatuszków, błękitne mi się podobają. Były białe i były różowe, ale ja chciałabym błękitne, bo nie chciałam jakoś różowe. Białe to za dużo tego białego by było i błękitne mi się, żeby super tam pasowało. Ale niestety nie było i czekam, aż się pojawią. Mam nadzieję, że się pojawią. Jak nie, to będę, no będę czekać, aż znajdę takie, jak mi się spodobają. Um, no więc w HomeSense mam przepiękne sztuczne kwiaty, ale niestety tym razem nie udało mi się kupić um, Tych błękitnych. Um, ale za to kupiłam, wiecie co, jest koniec roku w ogóle szkolnego, w, w Anglii jest trochę później, bo w Polsce już macie wakacje. E, tutaj mają dzieci więcej wolnego w ciągu roku, ale za to takie krótsze wakacje i dopiero za tydzień um, kończą szkołę. E, I wiecie co, znalazłam takie fajne czekoladki, bo chciałam kupić dla Liama e, pani. E, chciałam kupić coś w ogóle innego niż takie te typowe, co są w Tesco, co wszyscy pewnie kupują i te panie sobie mogą samą kupić tak naprawdę. Ale znalazłam dużo polskich słodyczy i taką bombonierkę znalazłam z Mieszka, więc kupiłam za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć do tego. Mamy jeszcze taki fajny personalizowany długopis od Liama, kartkę oczywiście, no i kupiłam jeszcze kwiaty. Wręcz tam tylko skoczyłam szybciutko, bo takiego tego dinozaura, co dałam Liamowi i kupiłam mu taki bardzo, wygląda troszkę jak fluff też, do kąpieli, bo już wszystkie zużyliśmy te z Polski, więc dawno nie mieliśmy, to kupiłam mu coś takiego do kąpieli, to kosztuje funt dwadzieścia dziewięć chyba, więc bardzo tanio. A i jeszcze w HomeSense też kilka rzeczy tutaj na toalecie chciałabym zmienić i ja miałam takie na gąbeczkę, takie stare, w ogóle taki brzydki kolor, taki beżowy, jak z żółka wygląda i chciałam to bardzo wymienić, ale chciałam coś właśnie zamykanego, e, gdzie mogę sobie trzymać, e, wiecie, moją gąbeczkę i takie znalazłam piękne. Śliczne, bardzo mi się podoba, całe jest marmurkowe, Cotton The Collection i będzie mi pasować, bo tam obok mam taką podstawkę szarą, więc też, wiecie, biało, marmurkowo, szaro i zobaczymy co jeszcze, ale chciałabym jeszcze wymienić na pędzle i tam mamy rzeczy takie do włosów, też bym chciała to wymienić, ale to śliczne i to kosztowało siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to mi się udało kupić i tyle. To są całe moje zakupy, e, więc no, ale Liam się cieszy, bo ma mojego Paddingtona, a w przyszłym następnym razem mają być Pokemony. Nie lubię Pokemonów, nigdy ich nie lubiłam, ale Liam lubi niestety, więc e, mm, niestety, ale jeszcze coś, co mi mążku zamówił. Pomyślał w końcu coś od żonie kupić, coś fajnego, bo wiecie co, mamy kluczyki do samochodu, te takie karty, które no nie mają zawieszek. Ja mam normalnie w kieszonce po prostu w torebce. E, I nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale kupiłam Adamowi. Pomyślałam, żeby kupić jemu, żeby czasem nie zgubił, bo on ma klucze cały czas przy sobie w pracy, ja akurat nie noszę, tylko mam w torebce. Um, I że miał przy kluczach po prostu i skupiłam mu taką zawieszkę, taką czerwoną, bo mamy czerwone auto. I nie pomyślałam sobie kupić. A czasami, wiecie, poczuję tylko kluczyk, jak do, sam, do szkoły czy coś. I Adam znalazł i pyta mi się, czy chce i mi zamówił taki niby rose gold to się nazywało, ale to jest różowy. Jakie śliczne. Więc będę miała do klucz. O, jak mój zegarek w ogóle. W ogóle te bransoletki do, do Apple Watcha kupuję w The Ranch za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc mam już kilka <laughs> kolorów, jak mam ochotę zmienić, to zawsze tam kupuję, bo naprawdę są dobre, nie brudzą się i wyglądają jak te oryginalne. No, ale śliczna, strasznie się cieszę. Nie będę musiała już, wiecie, bo czasem muszę po kieszeniach je chować czy coś, a Taka elegancka, zgrabna. Więc takie coś mi mąż kupił. Na, wiem, że na Amazonie, ale to jest akurat typowo pod nasz samochód, więc wątpię, żeby komuś się przydało. No i to takie zakupy. Ale fajnie, bo tutaj zamknęłam okno, żeby nie słyszała, bo Liam jest już w basenie i jest tam pewnie głośno. E, ale tutaj już tak się fajnie ochłodziło. Ale myślę, że zaraz też skoczę do basenu. W ogóle mi się jeść nie chce przez tą pogodę, co jest dobre w moim <laughs> przypadku. E, zjadłam tylko śniadanie, zjadłam wafle ryżowe z humusem. Ostatnio uwielbiam. Takie połączenie z szynką z indyka, pomidor. Uwielbiam. E, I zjadłam te lody, bo teraz są e, jakiś włoski tydzień i... nie tydzień, włoski okres. I e, są lody w McFlurry tiramisu, więc ja te jem. E, I tyle dzisiaj zjadłam, więc może wypiję sobie, zrobię jakąś zimną kawkę albo coś, a, a obiad troszkę będzie zdecydowanie później, bo nie jestem głodna, ale jest pięknie. W ogóle nie wiem, czy ten vlog nie będzie za duży, za długi i tak zastanawiam się, czy go zaraz nie skończyć po prostu, żeby was nie zanudzić, bo tak naprawdę chyba będziemy się dzisiaj już tylko relaksować, a w ogóle to udało mi się znowu zrobić zamówienie z e, Fluff, bo było ostatnio live, więc e, mam, będę miała zapas toniku i mleczka do twarzy, ale będą nowe rzeczy i jeszcze chciałabym w ogóle hydrolat. Dajcie znać, czy używacie hydrolaty, ale chciałabym sobie to też zamówić. Um, mają taką zielarkę, która im robi super kosmetyki i mam zamiar, mam nadzieję, że będą. To sobie zamówię ten hydrolat. Na razie tyle, ale najbardziej się nie mogę doczekać zakupów w Polsce jednak, bo chciałabym i w ogóle, a w ogóle Laurella, nie wiem czy wiecie, ale się otwiera w Krakowie. Boże, jak się cieszę, wątpię, żebym zdążyła. E, znaczy, żeby zdążyli się otworzyć, bo to chyba dopiero planują. E, ale myślę, że na sprawę jak będę w Polsce, to już będzie salon, więc bardzo się cieszę, bo mam kilka sukienek i bluzkę od Laurelli, więc super. Wspominałam wam ostatnio na tym vlogu, gdzie miałam zakupy do domu, e, jak kupowałam to, że mam oko na ramki w Tesco, żeby wymienić i pojechałam do Tesco nas razem i były na Reduce to Clean, czyli na takiej ostatecznej wyprzedaży, zanim je wycofają. Idealny moment, to było po prostu pisane. Fajny taki niby efekt drewna, trochę takie beżowe, więc będą pasować do tego. Bardzo się cieszę, więc już wymieniam ramkę. Ta była fajna, ale to jest zepsute, to jest na taśmie, <laughs> bo to ciągle odpada. Liam to niechcąco zepsuł. Ta nam się, widzicie, tutaj tak zrobiła. Jest taka pożółkła, troszkę brzydko, one były, wiecie, białe. Więc e, chciałabym wymienić tutaj. Zobaczę, czy nie wymienię zdjęcia w ogóle na inne, zaraz zobaczę do albumu. Jedno ślubne i uwielbiam, nie wiem, ale uwielbiam to zdjęcie Liama, był taki malutki w tych kalusiach. Więc te dwa zdjęcia tutaj e, będziemy mieli. Jest już pięknie. Jednak wymieniłam zdjęcie, żeby były obydwa pionowe. Również na takie całuśne, tylko w kolorze tym razem. Ale Boże, jak mi się podobała moja sukienka, kochani. Piękna, tiulowa, czułam się jak księżniczka. Oczywiście moje zamiłowanie do warkoczy.
Więc musiał być warkocz. I tutaj chciałabym, tutaj mi poleciła jedna z Was, Dorotka, pozdrawiam, metalową tackę, takie wiecie, jakieś stare złoto czy coś, będzie też, najlepiej jakbym znalazła coś, wiecie, w podobnym w tym. Taką okrągłą tackę bym chciała kupić i już jest okej. Mój obiadek nie do końca zdrowo. Chińszczyzna, kocham, z takich wszystkich rzeczy, jakie można zamówić, to chińszczyzna jest moja ulubiona, ubóstwiam to. Um, ale dzisiaj, wiecie, jadłam tak naprawdę śniadanie i lody, więc myślę, że będzie ok kalorycznie, mam nadzieję. E, I do tego zrobiłam sobie mrożoną kawkę z takim syropem z All Nutrition Sweet Coffee. To ma dwanaście kalorii w um, stu mililitrach, więc wiecie, jest ok. Więc kawa praktycznie nie ma kalorii, um, ale jest ciepło, więc idealne połączenie. Dzisiaj będę jeść obiad sama. Znaczy jest Liam, ale on nie będzie tego jadł. Ponieważ jestem cudowną żoną oczywiście, najlepszą żoną mojego męża, ponieważ puściłam go na mecz piłki nożnej, gdzie grają kobiety. Czy to nie jest marzenie po prostu kobiety, piłka nożna? Czyż ja nie, czy to nie jest idealne <laughs> zachowanie? Um, ale tak na serio to pojechał z bratem właśnie na mecz, to Milton Keynes jest jakiś mecz piłki nożnej kobiet. Nie znam się, mówił mi co to jest, ale wiecie, to jest pewnie tak samo jak ja mówię do niego o kosmetykach. No i właśnie powiedziałam, dlaczego po prostu nie pojadą sobie wcześniej, pójdą sobie gdzieś do jakiejś knajpki, zjeść jakiś fajny obiad, wiecie, pogadać, potem pójdą sobie na mecz, super wieczór, ponieważ nie oszukujmy się, ja robię to cały czas. Ja się wiecznie spotykam z moimi koleżankami. W całym moim życiu się tyle nie spotykałam chyba z koleżankami, co teraz. Mam naprawdę super dziewczyny, z dwoma pracuję, z dwoma już nie, ale utrzymujemy, wiecie, kontakt cały czas i musimy się spotykać, żeby nam się, wiecie, nie rozpadła ta grupa. Um, więc wiecznie albo wieczorkiem, albo jakieś lunche, wiecie, więc um, Adam poszedł i wiecie, a też jego brat nie mieszka w tym mieście, więc jakieś prawie dwie godziny stąd, więc rzadko się widują. Przynajmniej będą mieli, wiecie, taki braterski wieczór. A my sobie będziemy sobie, będziemy się relaksować, może skleję tego vloga i będziemy odpoczywać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę udanego dnia i do zobaczenia już niedługo. Pa!